Jak działają lustra? Lustra są w zasadzie kserokopiarkami rzeczywistości, przetwarzającymi światło. Stajesz przed jednym z nich, a natychmiast pojawia się twój klon. Ale jak? Światło się odbija, to wszystko. Kiedy fotony, czyli maleńkie wiązki światła, uderzają w coś, zazwyczaj rozpraszają się w milionie kierunków, tak jak wtedy, gdy upuścisz Skittles na podłogę. Twoja koszula, ściana, twój pies, wszystko rozprasza światło w nieuporządkowany sposób, przez co widzisz tylko kolory. A lustro? Jest gładki, naprawdę gładki, o wiele gładszy niż twoja skóra lub ekran twojego telefonu. Kiedy więc światło padnie na nią, fotony odbijają się pod dokładnie tym samym kątem, pod jakim się pojawiły. Zjawisko to nazywa się odbiciem lustrzanym. Generalnie rzecz biorąc, światło wchodzi, światło wychodzi, kolejność jest taka sama, tylko odwrócona. Ale dlaczego to, co widzisz, odwraca się w lewo i prawo, ale nie w górę i w dół? Prawda jest taka, że nie. Lustra tak naprawdę niczego nie odwracają. Twój mózg po prostu tak myśli. Oto co naprawdę się dzieje. Kiedy podnosisz prawą rękę, lustro pokazuje twoją prawą rękę. Wciąż znajduje się po prawej stronie twojego ciała. Nic się nie przesunęło. Różnica jest taka, że teraz jest skierowana w twoją stronę, więc twój mózg myśli, zaraz, to wygląda na odwrócone. Ta błyszcząca powierzchnia to warstwa aluminium lub srebra przyklejona do szkła. To właśnie ona powoduje odbicie. Bez niej lustro byłoby po prostu przezroczystym kawałkiem szkła. Dlaczego cebula sprawia, że płaczesz? Cebule wyglądają niewinnie. To po prostu małe warzywne bulwy, które spokojnie leżą w twojej kuchni, a potem ją kroisz i twoje oczy zaczynają szczypać. Dlaczego? W każdej cebuli znajdują się maleńkie komórki pełne różnych substancji chemicznych, które żyją sobie w zgodzie, dopóki jej nie przekroisz. Twój nóż w zasadzie rozbija te komórki na kawałki. Kiedy to się dzieje, dwa związki chemiczne spotykają się po raz pierwszy. Jeden to enzym, drugi to związek siarki. Połącz je razem, a stworzą zupełnie nowy związek chemiczny o przerażającej nazwie syn-propanotial S-tlenek. Ten związek zamienia się w gaz, a kiedy unosi się w stronę twojej twarzy, twoje oczy wariują. Myślą, że są atakowane, więc wysyłają sygnał do gruczołów łzowych. Wypłucz to. Twoje ciało zasadniczo oblewa twoje gałki oczne wodą, jakby się paliły. Cebule nie wyewoluowały tego, żeby zepsuć ci gotowanie. To tak naprawdę mechanizm obronny, który ma powstrzymać zwierzęta przed jedzeniem cebuli. Okazuje się, że to nie działa. I tak je jemy. Po prostu przy tym płaczemy. Jeśli chcesz mniej płakać, schłodź cebulę przed krojeniem. Zimno spowalnia reakcję chemiczną. Albo kroi ją pod bieżącą wodą, żeby gaz nie mógł dotrzeć do twoich oczu. Albo możesz założyć pełne gogle do nurkowania. Dlaczego więc mamy czkawkę? Czkawka to w zasadzie twoja przepona, która urządza sobie napad złości. Twoja przepona to duży mięsień pod płucami, który pomaga ci oddychać. Opuszcza się, gdy wdychasz powietrze, unosi się, gdy wydychasz. Zazwyczaj wszystko jest w porządku, ale czasem po prostu dostaje skurczu. Kiedy to się dzieje, twoje płuca nagle zasysają powietrze zbyt szybko. Twoje struny głosowe gwałtownie się zamykają i to właśnie powoduje charakterystyczny dźwięk czkawki. Dlaczego w ogóle dochodzi do tego skurczu? Może to być spowodowane różnymi czynnikami.
Może zjadłeś za szybko, wypiłeś coś gazowanego, albo tak się śmiałeś, że twój oddech się rozregulował. Czasami dzieje się tak, bo twój żołądek jest pełny i naciska na przeponę. Naukowcy nie są w stu procentach pewni, dlaczego ludzie mają czkawkę, ale jedna z teorii mówi, że to pozostałość po odruchu z czasów, gdy byliśmy małymi, kijankopodobnymi stworzeniami uczącymi się oddychać. W skrócie, twoje ciało wciąż nosi w sobie starożytny błąd. Większość czkawek przechodzi sama, ale to nie powstrzymuje ludzi przed wymyślaniem szalonych sposobów na ich wyleczenie. Pewnie słyszałeś o tych najpopularniejszych: wstrzymywanie oddechu, picie wody do góry nogami albo przestraszenie się na śmierć. Czy to działa? Może tak, ale równie dobrze mogłeś po prostu przestać mieć czkawkę przez przypadek i całą zasługę przypisać swojemu koledze. Jak to się dzieje, że koty zawsze lądują na czterech łapach? Jeśli upuścisz kota, oczywiście delikatnie, chyba że coś poszło bardzo nie tak, to w powietrzu się obróci i wyląduje jak gimnastyk olimpijski. To nie jest kwestia szczęścia. To się nazywa odruch prostowania i jest jednym z najfajniejszych przykładów inżynierii zwierzęcej, jakie wymyśliła natura. Odruch prostowania uruchamia się w chwili, gdy mózg kota orientuje się, że spada. Wewnątrz ich ucha wewnętrznego znajduje się specjalny system równowagi, aparat przedsionkowy, który działa jak najmniejszy na świecie żyroskop. Nieustannie śledzi, gdzie jest góra, nawet gdy kot się obraca. W chwili, gdy kot wyczuje, że jest do góry nogami, zaczyna się reakcja łańcuchowa. Krok pierwszy. Głowa się obraca. Kot skupia wzrok na ziemi jak pilot myśliwca namierzający pas do lądowania. Krok drugi. Przednia część ciała skręca się w jedną stronę, tylna w drugą. Koty potrafią to robić, ponieważ ich kręgosłupy są niesamowicie elastyczne. Mają więcej kręgów niż my i nie mają sztywnego obojczyka, który by im przeszkadzał. Krok trzeci. Gdy już są ustawione we właściwą stronę, rozkładają wszystkie cztery łapy, wyginają grzbiet i lekko się puszą. To zwiększa opór powietrza, spowalniając upadek. Trochę jakby miały malutki spadochron zrobiony z futra. Koty są też zaskakująco lekkie jak na swój rozmiar, co oznacza, że nie uderzają o ziemię z taką siłą jak cięższe zwierzęta. W rzeczywistości, powyżej pewnej wysokości, mają nawet więcej czasu, by się ustawić i spowolnić opadanie, dlatego niektóre koty przeżyły upadki z absurdalnie dużych wysokości. Jest na to nawet określenie syndrom wysokiego piętra. Weterynarze używają go, by opisać koty, które spadły z budynków mieszkalnych i wyszły z tego z minimalnymi obrażeniami. Odruch prostowania zaczyna się rozwijać u kociąt już w ciągu kilku tygodni od narodzin, a około siódmego tygodnia większość z nich opanowuje go do perfekcji. To instynkt, nie nauka. Twój kot nie może chodzić do szkoły spadania, po prostu rodzi się już z tym programem zainstalowanym. Dlaczego twój głos brzmi inaczej na nagraniach? Znasz ten moment, kiedy ktoś odtwarza nagranie wideo i od razu myślisz, kto to jest? Tak, zła wiadomość, to po prostu ty. O co chodzi? Kiedy mówisz, słyszysz swój głos na dwa zupełnie różne sposoby jednocześnie. Pierwszy to ten normalny sposób. Fale dźwiękowe wydostają się z twoich ust przez powietrze do twojego kanału słuchowego, wprawiają w drgania błonę bębenkową i twój mózg myśli, fajnie, to ja.
Drugi to ten sekretny sposób. Te wibracje dźwiękowe wędrują także przez kości i tkanki wewnątrz twojej głowy. Przewodnictwo kostne dodaje twojemu głosowi głęboki, bogaty bas, tak jakby twoja czaszka miała swój własny, prywatny subwoofer. To jest głos, który słyszysz każdego dnia. Problem? Mikrofon nie znajduje się w twojej głowie. Nie słyszy tego dodatkowego wzmocnienia basu, które daje ci twoja czaszka. Wychwytuje tylko słyszalną wersję twojego głosu, czyli cieńszą, wyższą, lekko nosową wersję, którą inni ludzie słyszą cały czas. Kiedy to odtwarzasz, twój mózg jest zdezorientowany. To tak, jakbyś słuchał piosenki, którą zawsze słyszałeś tylko przez dobre słuchawki, a teraz leci z kiepskiego głośnika w telefonie. Dlatego właśnie twój nagrany głos wydaje się taki dziwny. To nie nagranie jest złe, tylko twój mózg przez całe życie cię oszukiwał. Twój codzienny głos był upiększany przez przewodnictwo kostne, a bez niego czujesz się obnażony. Dobra wiadomość? Wszyscy inni już znają ten nagrany głos i nie mają z nim problemu. Nie słyszą w nim nic dziwnego. Po prostu po raz pierwszy spotykasz się z prawdziwą, publiczną wersją siebie. Jak działa Bluetooth? Bluetooth to w zasadzie krótkodystansowa, niewidzialna magia, tylko że w rzeczywistości to po prostu fale radiowe. To dzięki niemu twoje słuchawki mogą rozmawiać z telefonem, a telefon z samochodem. Oto co się dzieje. Bluetooth przesyła dane za pomocą bardzo słabych fal radiowych. Zamiast rozchodzić się po całym mieście jak radio F M, pozostaje w małej bańce, zwykle o promieniu około dziesięciu metrów, dzięki czemu nie wyczerpuje baterii ani nie przeszkadza głośnikowi sąsiada. Oba urządzenia, na przykład twój telefon i słuchawki, mają w środku malutkie chipy Bluetooth. Te chipy uzgadniają częstotliwość, zaczynają wysyłać sygnały tam i z powrotem i gotowe, są sparowane. Ale tu jest najciekawsze. Bluetooth nie zajmuje jednego kanału na stałe. Wykorzystuje przeskakiwanie po częstotliwościach, przełączając się między siedemdziesięciu dziewięcioma kanałami setki razy na sekundę. To oznacza, że nawet jeśli w pobliżu jest twoje Wi-Fi albo czyjś Bluetooth, potrafi ominąć zakłócenia. Dane, czy to muzyka, rozmowa telefoniczna, czy to zdjęcie, którego nie powinieneś był przesyłać przez AirDrop, są dzielone na malutkie pakiety. Każdy pakiet przeskakuje przez te częstotliwości według tajnego wzoru, znanego tylko tym dwóm urządzeniom. Dlatego żadna przypadkowa osoba nie może się po prostu podłączyć i słuchać twojej playlisty. Zasięg i prędkość zależą od wersji Bluetooth, której używasz. Nowsze wersje działają dalej, szybciej i zużywają mniej energii. Ale podstawowa idea nie zmieniła się od lat dziewięćdziesiątych. Malutkie impulsy fal radiowych, przeskakujące między kanałami, sprawiają, że dwa gadżety zachowują się, jakby były najlepszymi przyjaciółmi od zawsze. Dlaczego twój mózg ignoruje drugie the? Przeczytaj to jeszcze raz. Prawdopodobnie przeoczyłeś drugie the i właśnie o to chodzi. Oto co się dzieje. Twój mózg jest leniwy. Uwielbia przewidywać, co będzie dalej, żeby oszczędzać czas i energię. Kiedy czytasz, twój mózg nie patrzy na każdą pojedynczą literę. Skanuje wzorce i uzupełnia luki. To jak autouzupełnianie myśli. Więc gdy widzisz bardzo popularne wyrażenie takie jak the cat albo in the, twój mózg jest już w połowie zdania, zanim twoje oczy je skończą. Jeśli pojawią się dwa the pod rząd, twój mózg myśli tak, tak, już wiem i po prostu jedno usuwa.
To nie jest błąd twoich oczu. One widzą oba słowa, to błąd twojej uwagi. Dlatego możesz sprawdzać coś dziesięć razy i wciąż przeoczyć oczywiste błędy. Twój mózg jest zbyt zajęty byciem pomocnym i przewidywaniem kolejnej rzeczy, żeby zauważyć to, co faktycznie tam jest. Chcesz zauważyć to drugie D? Czytaj wolniej albo czytaj od tyłu, słowo po słowie. To przełamuje nawyk przewidywania twojego mózgu. W przeciwnym razie po prostu będziesz dalej pomijać to, to drugie D, nawet tego nie zauważając. Jak działa kofeina? Kofeina to najbardziej społecznie akceptowany narkotyk na świecie. Jest w twojej kawie, herbacie, napojach gazowanych, napojach energetycznych, a nawet w czekoladzie. Wszyscy udajemy, że to tylko małe pobudzenie. Więc co tak naprawdę robi z tobą? Twoje ciało funkcjonuje dzięki substancji chemicznej zwanej adenozyną. W ciągu dnia adenozyna gromadzi się w twoim mózgu i sprawia, że czujesz się zmęczony. To jak piasek zbierający się w klepsydrze. Kiedy uzbiera się jej wystarczająco dużo, twój mózg mówi: dobra, czas spać. Największy trik kofeiny? Dla twojego mózgu wygląda dokładnie jak adenozyna. Więc kiedy pijesz kawę, cząsteczki kofeiny natychmiast wpadają i zaczynają zajmować receptory adenozyny, czyli małe stacje dokujące, które normalnie sprawiają, że czujesz się senny. Ale kofeina ich nie aktywuje, tylko je blokuje. Twój mózg zasadniczo próbuje nacisnąć przycisk zmęczenia, a kofeina na nim siedzi i mówi: nie, nie dzisiaj. Gdy sygnały snu są zablokowane, inne substancje chemiczne w twoim mózgu zaczynają szaleć. Dopamina i adrenalina dostają zastrzyk. Twoje tętno przyspiesza i czujesz się bardziej czujny, skupiony, a może nawet trochę nadludzki. Haczyk? Kofeina nie daje ci energii, tylko ukrywa twoje zmęczenie. Kiedy jej działanie ustępuje, cała ta adenozyna wraca naraz, dlatego ludzie doświadczają nagłego spadku energii. Twój organizm z czasem przyzwyczaja się też do kofeiny, więc potrzebujesz jej coraz więcej, żeby uzyskać ten sam efekt, co prowadzi do szalonych uzależnień od kofeiny. Dlaczego ziewasz? Ziewanie to coś, co robi każdy, ale naukowcy wciąż nie są całkowicie zgodni co do przyczyny. Przez dziesięciolecia najpopularniejszym wyjaśnieniem był tlen. Pomysł, że ziewanie pomaga wprowadzić więcej powietrza do płuc, gdy tego potrzebujesz. Na początku miało to sens. Weź głęboki wdech, dostarcz sobie zastrzyk tlenu i problem z głowy. Ale badania wykazały, że ziewanie występuje nawet wtedy, gdy poziom tlenu jest całkowicie w porządku, więc stara teoria nie do końca się sprawdza. Nowsza teoria skupia się na temperaturze mózgu. Twój mózg najlepiej funkcjonuje w bardzo określonym zakresie temperatur, a gdy robi się zbyt ciepły, może zwalniać. Ziewanie może pomagać go schłodzić. Kiedy ziewasz, nabierasz głęboki wdech chłodniejszego powietrza, rozciągasz mięśnie twarzy i zwiększasz przepływ krwi w głowie. Wszystko to może nieco obniżyć temperaturę. To może być powód, dla którego ziewanie jest częstsze w ciepłym otoczeniu lub gdy jesteś zmęczony i twój mózg był długo aktywny.
Jest też zaraźliwy aspekt ziewania. Widok, dźwięk, a nawet czytanie o ziewaniu może sprawić, że sam zaczniesz ziewać. Może to być powiązane z empatią i więziami społecznymi, sposobem, w jaki grupy zwierząt, w tym ludzie, synchronizują swój poziom czujności i odpoczynku. Więc chociaż dokładny powód nie jest w pełni udowodniony, najbardziej prawdopodobnym wyjaśnieniem jest to, że ziewanie to sposób, w jaki twój mózg reguluje sam siebie. Wbudowany mechanizm chłodzenia i resetowania, który po prostu przenosi się z osoby na osobę. Napisz w komentarzu, czy ta część sprawiła, że ziewnąłeś i chcę, żebyś teraz pomyślał o ziewaniu. Haha, powodzenia. Jak Face I D rozpoznaje, że to ty? Face I D działa jak mózg, gdy widzi znajomego, ale używa laserów, matematyki i większej precyzji. Gdy patrzysz na telefon, maleńkie czujniki przy przedniej kamerze rzucają na twarz ponad trzydzieści tysięcy niewidzialnych punktów podczerwieni. Te punkty tworzą trójwymiarową mapę głębi, rejestrując każdy kontur, krzywiznę twoich policzków, kształt szczęki, wysokość nosa. To nie jest tylko zdjęcie, to pełny matematyczny model twojej twarzy. Kamera na podczerwień robi następnie zdjęcie tych punktów oraz reszty twojej twarzy w świetle podczerwonym. Te dane są przekształcane w ciąg liczb, unikalny podpis twarzy i porównywane z zaszyfrowaną wersją przechowywaną w twoim telefonie od momentu, gdy po raz pierwszy skonfigurowałeś Face I D. Jeśli oba wyniki są wystarczająco podobne, twój telefon się odblokowuje. System został zaprojektowany tak, by działał w różnych warunkach oświetleniowych, z czapką, okularami, a nawet przy zmianach zarostu. To dlatego, że Face I D nie polega tylko na powierzchownych detalach. System mierzy głębokość i względne położenie twoich cech, które trudniej jest zmienić. Więc kiedy zerkasz na swój telefon i on po prostu się otwiera, to nie jest zgadywanie. W mniej niż sekundę odczytuje skomplikowaną trójwymiarową mapę twojej twarzy, z niemal idealną dokładnością decyduje, czy to naprawdę ty i pozwala ci odblokować telefon.